Nowe systemy, raporty, procedury. Zmiany są nieuniknione w każdej firmie. O tym, jak te zmiany przeprowadzać w dobie technologii, dowiesz się z tego odcinka. Zapraszam. Historia zna wiele przypadków firm, które nad zmianami technologii czy też otoczenia gospodarczego po prostu nie nadążyły, przez co no, nie są już na tej pozycji rynkowej, na której były jeszcze kilkanaście czy kilkadziesiąt lat temu. Kodak czy Nokia to tylko jedne z przypadków, które każdy z nas zna. No ale właśnie, dlaczego firmy w takim razie nad tymi zmianami nie nadążają? Dlatego, że odruchowo każdy z nas tych zmian, jakichkolwiek zmian, tak naprawdę się boi. O tym, jak zadresować ten strach, czy też jak przeprowadzać zmiany w organizacjach dotyczące projektów technologicznych, bez których obecnie tak naprawdę no, nie da się rozwijać i nie da się kosztów ograniczać. Postaram się opowiedzieć w tym dzisiejszym odcinku. Dowiesz się z niego, jak też zaangażować zespół po to, żeby jak najwięcej osób stało się ambasadorami takiej dobrej zmiany technologicznej. Powiedzmy sobie w takim razie na samym początku na pytanie, dlaczego w ogóle y, jako ludzie boimy się y, jakiejkolwiek zmiany. No, każdy z nas pewnie jest w stanie sobie przedstawić jakąś ostatnią sytuację z życia codziennego, kiedy no, został przedstawiony przed jakimś faktem dokonanym. Automatycznie rodzi się w nas bunt, automatycznie mózg podpowiada, że nie powinniśmy się na coś takiego zgadzać. No i teraz dlaczego się tak dzieje? Dlatego, że każdy z nas w gruncie rzeczy preferuje coś, co jest dobrze znane, coś, co mamy sprawdzone, coś, co jest ugruntowane i, i coś, w czym się dobrze czujemy i gdzie mamy pewnego rodzaju rutynowość. I to samo dotyczy naszego środowiska pracy. Jeżeli jest jakiś sposób działania, jakiś system, jakieś narzędzie, z którego korzystamy na co dzień, przyzwyczailiśmy się do niego i teraz nagle ktoś każe nam z tego narzędzia korzystać inaczej, w inny sposób, albo w ogóle zastępuje te narzędzie innym, no to automatycznie właśnie rodzą się w nas te negatywne emocje. I teraz w jaki sposób możemy z tym walczyć? No przede wszystkim z tym walczyć się nie da. Jedyną rzeczą, którą można zrobić, to jest to, żeby w odpowiedni sposób uświadomić, i tu mówię o osobach, które no, decydują o tym, że takie zmiany w organizacji występują, uświadomić swoich pracowników, pozwolić im zrozumieć, dlaczego właśnie ta zmiana następuje. Spotkałem wiele przypadków w mojej karierze takich, gdzie firmy podchodziły bardzo po macoszemu do, do przeprowadzania zmian. To znaczy ktoś decydował o tym, że jest realizowana duża inwestycja technologiczna, która no, była realizowana z dobrych pobudek, tak? Firma wiedziała, że jeżeli nie wdroży pewnego rozwiązania informatycznego, no to po prostu koszty ją przerosną, nie będzie w stanie generować marży na takim samym poziomie, dlatego że za dużo operacji jest wykonywanych ręcznie i za drogo to po prostu wszystko kosztuje, więc jakby pobudki były dobre. Natomiast fakt, że narzucone zostało i wielokrotnie tak się dzieje, że narzucona jest właśnie ta zmiana bez jakiegokolwiek uzasadnienia, tylko z dnia na dzień pracownicy po prostu przychodzą do pracy i są de facto przedstawieni przed faktem dokonanym, powoduje, że pracownicy po prostu tych zmian nie akceptują. Teraz powiedzmy sobie pięć takich powodów psychologicznych, które są przyczyną tego, tego oporu przed zmianą. Pierwszy z nich no to jest niepewność i strach przed porażką. To znaczy z góry wiemy, że jest coś nowego, czyli jest to coś, czego jeszcze nie umiemy, czego jeszcze nie przetestowaliśmy, co na pewno będzie trudne i co spowoduje, że ktoś obok może odebrać nas na takich, za takich, którzy no, nie przystosowują się tak szybko, jak być może powinni. Druga sprawa to jest brak sensu i brak celu. To znaczy, jeżeli właśnie nie uświadamiamy pracowników, dlaczego zmiana jest przeprowadzana, to każdy sobie ten cel dopowiada, a zazwyczaj każdy widzi to, co chce widzieć, czyli takie najczęstsze uzasadnienie to jest to, że no po co taką zmianę wprowadzać, skoro to, co mieliśmy dotychczas, działało. To, że działało na przykład nieefektywnie albo e, może działać dużo lepiej, no to o tym już często zapominamy. Trzecia sprawa to jest utrata wpływu i statusu. Jeżeli część z naszych obowiązków musimy delegować do systemu, no to nagle się okazuje, że rodzi się w nas taka myśl, gdzie być może troszkę będziemy mniej potrzebni, być może te nasze kompetencje kluczowe za chwilę przejmie system, w związku z czym automatycznie rodzi się w nas taki opór przed tym, żeby cokolwiek od siebie oddawać. Kolejna, czwarta sprawa, no to są złe doświadczenia z poprzednich zmian. Znaczy, jeżeli no, każda firma jakieś zmiany co, co jakiś czas musi przeprowadzać, czasami to jest związane stricte z tym, że ma zacząć tworzyć nowe produkty, czy też nowe osoby są zatrudniane do firmy, nowe działy powstają, więc ta zmiana jest nieustająca. Natomiast jeżeli mówimy o zmianach technologicznych, no to najczęściej są to zmiany, które docierają do szerszego grona ludzi i też bezpośrednio wpływają na ich środowisko pracy. No i teraz, jeżeli poprzednie zmiany były źle przeprowadzane albo właśnie te zmiany nie były zarządzane w taki sposób, o jakich tutaj mówimy, no to często ludzie upatrują w każdym kolejnym nowym pomyśle, czy też nowej decyzji, no patrzą na nią przez pryzmat właśnie tych złych doświadczeń. No i ostatnia sprawa to jest brak zaangażowania pracowników w proces decyzyjny, w związku z czym, no jeżeli nie byłem jako pracownik zaangażowany w ten proces decyzyjny, nie miałem szansy w jakikolwiek sposób dać czegoś od siebie, żeby powiedzmy wpłynąć na kształt ostateczny tej, tej nowej technologii, tego nowego rozwiązania, no to w takim razie no, nie będę, będę przeciwko z definicji. No, czyli tak podsumowując, naszym największym problemem, czy też wyzwaniem podczas wdrażania rozwiązań technologicznych jest właśnie odpowiednie podejście do zarządzania zmianą, czyli zaadresowania tych wszystkich potencjalnych strachów, które się pojawią, bo to nie jest kwestia, czy się pojawią, tylko kiedy. I chodzi o to, żeby właśnie te, te kwestie zaadresować na bardzo wczesnym etapie. To znaczy w zasadzie, jeżeli firma podjęła decyzję o tym, że wdraża nowy system E R P, wdraża jakieś nowe maszyny, urządzenia, robotyzację, cokolwiek, co spowoduje, że to wpłynie na środowisko pracy pracowników, no to już taką zmianą należy zarządzić. I to powinno być uwzględnione w naszym procesie e, tak naprawdę zakupu czy doboru już konkretnego rozwiązania, e, dlatego że zazwyczaj te decyzje, od decyzji do wdrożenia bardzo często mija wiele miesięcy, a przez te wiele miesięcy właśnie można zaangażować pracowników, po pierwsze do tego, żeby uświadomić ich o tych powodach zmiany, zaadresować strachy, a po drugie wykorzystać tą całą ich wiedzę i doświadczenie do tego, żeby zebrać informację zwrotną, co poprawić w tej początkowej koncepcji, której ta właśnie zmiana jest obiektem. No i teraz taka komunikacja sucha z góry na dół, ona zazwyczaj jest bardzo, bardzo nieskuteczna. Jak w takim razie taką zmianą w odpowiedni sposób zarządzić, zakomunikować? Przede wszystkim do zmian na pewno trzeba podejść w sposób twardy, to znaczy trzeba, jeżeli już decyzja została podjęta, tak, została wykonana pewnego rodzaju analiza biznesowa, został oszacowany budżet kosztowy. Firma widzi, jakie zwroty z inwestycji będzie miała, jaki uzysk będzie przede wszystkim wygenerowany przez to, że, że nową technologię wdroży, no to ta decyzja już została podjęta. Trzeba ją od razu zakomunikować, natomiast trzeba pozostawić przestrzeń pracownikom do tego, żeby mieli wpływ na e, finalny kształt tego swojego środowiska e, pracy. Trzeba umożliwić ludziom zadawanie pytań i umożliwić im przestrzeń do tego, żeby na te pytania też udzielić odpowiedzi. Dlatego, że jeżeli ktokolwiek z nas przygotuje sobie suchy komunikat, to trzeba mieć świadomość, że każdy z nas taki suchy komunikat może zupełnie inaczej zrozumieć. Jeżeli w odpowiedni sposób go zaprezentujemy, następnie damy ludziom możliwość zadawania pytań, odpowiadania na te pytania, a następnie zaplanujemy następny krok, czyli na przykład takim bardzo częstym sposobem jest to, żeby zbudować pewnego rodzaju bazę wiedzy i przeprowadzić ankietę wśród pracowników, może być nawet to ankieta anonimowa, która po prostu spowoduje, że każdy będzie miał, miał możliwość wypowiedzenia się na ten temat, czy wniesienia czegoś do, do dyskusji. I później finalnie z takiego Dzięki tak przeprowadzonemu procesowi, gdzie mamy właśnie te elementy budowania decyzji, podjęcie decyzji, następnie komunikacja i oczekiwanie na, na zaangażowanie tej, tej wszystkich pozostałych osób w firmie, a na końcu ta informacja, powiedzmy, zwrotna, no to finalnie dzięki temu jesteśmy w stanie jeszcze jeden uzysk otrzymać, a mianowicie wyłonić wśród pracowników te osoby, które są faktycznie w takie nowe projekty zaangażowane, przez co możemy podczas już samego realizacji wdrożenia czy też testów takie osoby zaangażować i takie osoby po prostu mogą stać się naturalną częścią takiego zespołu projektowego, który no, będzie odpowiadał za finalną, za finalny kształt tego, jak ta, jak ten projekt, czyli ta zmiana, będzie wyglądać. No i naturalnie takie osoby staną się ambasadorami takich zmian. Podsumowując, technologia, która jest wykorzystywana w firmach, również w firmach produkcyjnych, nowa technologia, taka jak właśnie systemy I T, systemy klasy M E S, E R P, technologia I O T, robotyzacja, to są rzeczy nieuniknione. Jeżeli firma chce być konkurencyjna, a jej konkurencja już wykorzystuje tego typu e, urządzenia czy elementy do tego, żeby ograniczać koszty, czy też mieć możliwość uzyskania większej produktywności, no to siłą rzeczy ta konkurencja będzie nas z tego rynku wypierać, dlatego że będzie robić rzeczy prawdopodobnie jeszcze lepszej jakości za mniej, mniejszym kosztem. No więc jakby to, to jest coś, co, co nas czeka. To nie jest pytanie, czy, tylko kiedy na taką cyfryzację jesteśmy w stanie się zdecydować. Tylko pamiętajmy w tym wszystkim o ludziach. Zarządzanie zmianą technologiczną powinno być nieodzownym elementem każdego procesu, czy to doradczego, czy też procesu już przedwdrożeniowego. No i mam nadzieję, że dzisiaj dowiedziałeś się z tego odcinka trochę na ten temat, w jaki sposób to przeprowadzić. Na pewno temat nie jest wyczerpany, na pewno będę starał się jeszcze o tym mówić na łamach nie tylko tego podcastu, stąd zachęcam Cię do śledzenia, do zostawienia komentarza, subskrypcji, czy też jakiejś reakcji. No i zapraszam już za tydzień. Cześć.